Wideo jest genialnym narzędziem, jeżeli mamy sprzedać, nie wiem, co widziałem ostatnio, ubezpieczenia sprzedawane w modelu prepaidowym w zależności od tego, ile przejedziesz kilometrów, tak? Czarna skrzyneczka montowana w samochodzie, łączy się z GPS-em i kupujesz na przykład ubezpieczenie na 200 kilometrów. No to żeby wyjaśnić coś takiego, to jest dość skomplikowana historia, potrzebujesz narzędzia, które to dobrze opowie. Wideo się do tego genialnie nadaje.
Ludzie nie chcą czytać długich komunikatów, męczą się łatwo, wolą oglądać obrazki, wolą, żeby ktoś czytał za nich, więc no, oczywiście to jest forma komunikacji, która wpisuje się w trendy w ogóle konsumpcji przekazów medialnych, także jak najbardziej tak.
Przekaz audiowizualny dla marketerów zawsze był ważny i to pokazuje chociażby popularność reklamy telewizyjnej, która wciąż w Polsce jest bardzo duża i to, jak dynamicznie na świecie oraz w Polsce reklama wideo bardziej zdigitalizowanego czy wideo online w tej chwili wzrasta, no bo to jest niewątpliwy trend, któremu zaprzeczyć nie można. Zresztą widać to chociażby w opublikowanym niedawno raporcie IAB, gdzie reklama online, wideo online jest jedną z najbardziej dynamicznych gałęzi marketingu online'owego w ogóle. Oczywiście przy wciąż jeszcze niewielkim potencjale, no ale patrząc na dane amerykańskie, tutaj można się spodziewać dość dużego boomu.
Pewna mądra głowa powiedziała kiedyś, że dzisiaj strategią jest nie tyle to, co robimy, a to, z czego świadomie rezygnujemy. Jeżeli wideo wpisuje się w pewną historię związaną z marką, jeżeli marka ma w sobie to w ogóle tę historię, ma storytelling, wideo jest doskonałym elementem uzupełniającym tradycyjne narzędzia marketingowe. Nie zawsze musi tak jednak być.
Coraz więcej krótkich wideo będziemy oglądać. Te wideo niekoniecznie muszą opierać się na dużych inscenizacjach. One są pewnym odwzorowaniem komunikacji offowej, non-produktowej w internecie i jak gdyby taką komunikację odbiorca chłonie chętniej. To oznacza dla marketerów to, że oni nie muszą wywalać dużych pieniędzy na inscenizację tych realizacji.
Formy wideo w internecie na razie wydają się sprawdzać w formie nieco bardziej krótkiej. Wydają się sprawdzać wykorzystaniem elementów interaktywnych. No, oczywiście widzimy też, że wydają się sprawdzać w takiej nieco bardziej surowej, nieprofesjonalnej formie, ale tu oczywiście nie generalizowałbym. Myślę, że różnymi typami materiałów wideo możemy uzyskać dobry efekt i lepiej jest pewnie nie ulegać pokusie robienia tego samemu, naśladując znanych vlogerów. W wielu przypadkach nam się to uda, ale jednak zdanie się na profesjonalistów w większości wypadków posłuży nam lepiej.
Z mojego punktu widzenia najciekawsze są mechanizmy, które łączą przekaz wideo z jakąś personalizacją, z dopasowaniem kontekstowym do użytkownika. Wideo, które pozwala na przykład zaciągnąć, które jest generowane dynamicznie i pozwala na przykład zaciągnąć dane z CRM-ów czy z CRM-ów klasy Marketing Automation i na bieżąco dynamicznie wygenerować przekaz taki, który na przykład dla ciebie będzie referował do twojej brody i do jej długości i pokaże ci, że tam trymer, który przycina na 5 mm, to jest akurat najlepszy dla ciebie, tak? Są tego typu rozwiązania już na rynku. One nie mają wiele wspólnego z kreatywnością, ale genialnie dopasowują przekaz do odbiorcy, co wydatnie podnosi jego skuteczność.
Pewnie na świecie to jest 24 godziny teledysk Pharrella Williamsa. Zupełnie inne podejście do wideo, do tego, że można stworzyć własny kanał w internecie, na którym cały czas się śpiewa jedną piosenkę, w zupełnie świetny sposób nawigowania po tym, także on tylko umocnił pozycję swoją własną, bo to jak najbardziej była jego reklama, że jest człowiekiem, który zmienia branżę, tak? Więc to jest na pewno świetny przykład. Szczerze z Polski to nie czuję bardzo dużo dobrych przykładów, ale na pewno świetnym jest Kuchnia Lidla, która cała konwersja w ogóle całej komunikacji z dwoma kucharzami, jednym cukiernikiem prowadzona jest do jednego kanału internetowego, do kuchnilidla.pl i stamtąd jakby przepisy generują sprzedaż już w sklepach konkretnych tygodniowych akcji, także to też jest bardzo dobry, dobry przykład.
Światowy dla mnie taki przebój ostatniego roku, taki King of the Kings, no to jest reklama Van Damma Volvo. Uważam, że to jest mistrzostwo świata. Jest tak wdzięczna kreacja, tak dobre połączenie, no produkt widzimy cały czas, prawda? Jego benefit widzimy cały czas w obrazku, a jednocześnie lubimy to oglądać. No, ja obejrzałem tą reklamę z 10 razy. Natomiast z polskich kampanii, no to na Biuro Podróży Reklamy trzeba sobie zobaczyć. Także fajne tam rzeczy są.